Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. No tak.
No a jak to było, jak to było takie, no jedna z, z pół sekundy to trwało. A nie ma. Było takie, że jak ja doszedłem do piłki, on mnie
Zagranie. Teraz niebezpiecznie uderzenie broni Kuba raz, ale podbił to w taki sposób, że nie ma bramki. Nie ma bramki. Czysto ciałem, bez faulu. Ładne rozegranie do Przemka. Przemek teraz do Piotrka. Piotrek. A że zna jeden do pięciu jest mu łatwiej, wiem. Teraz bramkarz, jeszcze Piotrek. Czy ktoś do tego dojdzie? Jest Michał. Michał, zagranie w pole karne, jeszcze Przemek płasko po ziemi, uderzcie to! Miłosz widział bramkę, wszyscy żeśmy ją widzieli, nie ma gola niestety. Ładnie znowu Oskar, Kajtkowi uciekła piłka, ale przeciwnik chciał być fair play, zagrał do Przemka.
A Przemek chciał być fair play i też.
A Przemek nie chciał być gorszy i podał do przeciwnika. No właśnie, ale jest Miłosz, który nie chce być fair play, po prostu chce bramki strzelać. Miłosz, uderzenie teraz nad bramką! Jest z rywalem na plecach, zagrał do Przemka. Przemek chyba chciał trafić w Kreta, którego tutaj nie ma. Akim minął jednego, drugiego, zagrywa do środka, ależ teraz się pomylił. Zróbmy coś z tego, Piotrek teraz przy piłce. Piotrek, Piotrek, Piotrek ciągle przy piłce. Przemek.
rozpoczynał swoje wywody, bo tak, taki, taki jest.
Już rozegranie do środka, tutaj nikogo nie było. Uderzenie, piłka wyszła właśnie z koszyka. Mówiłem o tym Kubie dzisiaj, żeby nie łapał sposobem dolnym, bo może zrobić Oliwiera Kanaj, no i zrobił, na szczęście bez konsekwencji. Na noga Kuba. Uderzony w mur, jeszcze nie koniec. Jeszcze Akim i uderzenie w powietrze. No, chciał, tylko że piłka szła wolniej. Miłosz teraz przejął piłkę, Miłosz rozgrywa do Akima. Akim zagranie w stronę Kajtka, tylko gdyby Kajtek jakoś... No i właśnie, Kajtek, Kajtek został zablokowany przez jednego z obrońców. Ci grają z bramkarzem. Przepchnął go, tylko co z tego, jak przy piłce zostali. Zagranie do środka i teraz, czy zagra prostopadłą? Tak, zagrywa. Wchodzi przed obrońcę. Niestety się przy piłce nie utrzyma. Nastąpiła zmiana w naszej drużynie. Zszedł Akim, wszedł Kuba. Tymczasem niebezpieczna sytuacja z prawej strony Cracovii.
Chwilę utrzymali piłkę, zagrali do środka, tu nie ma nikogo z naszych. Uderzenie, broni koło Kuba Głębocki. Niesamowita interwencja bramkarska. Podbita piłka, tylko że nikt tutaj nie doskoczył. Jest może teraz, mamy przewagę trzech na dwóch. Miłosz przy piłce, Miłosz, Miłosz teraz przy, przejdzie zawodnika, przeszedł, zagrywa do Kajtka, Kajtek. Kajtek, uderzenie zablokowane, rzut rożny. Oskar, dobrze. I teraz Michał. Jest podanie dobre do Piotrka.
Michał ci idzie!
Piotrek poradził sobie z jednym, z drugim. Michał teraz ładnie w uliczkę w stronę Piotrka, ale do piłki nie dojdzie niestety. W obronie.
Dokładnie, to musi...
Przemek wybija piłkę do przodu, no ale tu, tu nikt nie walczy niestety o tą piłkę.
Kajtek stoi.
Teraz niestety błąd, uderzenie, no i znakomita interwencja Kuby Głębockiego. Teraz Akim,
Ale trochę więcej wiary w to, co robicie!
Michał, Oskar, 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 niestety. Brakło ostatniego podania. Jest Michał, który się cofnął, zagrywa do Kuby, Kuba, już szybko atakują go rywale. I strata piłki w środku pola, rozegranie na prawo, niebezpiecznie, nie było spalonego, rozegranie z powrotem do środka. Uderzenie, piłka, dośrodkowanie, niebezpiecznie, wybita jeszcze przez Akima, jeszcze nachodzi jeden z zawodników. Teraz Piotrek powalczył, jeszcze Miłosz wchodzi w to, jeszcze Piotrek, Akim, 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 tam sobie radzi z jednym, drugim, uderza. Zablokowane to uderzenie. Proszę za błędy, to dobrze sędziuje. <laughs> Oczywiście pozdrawiamy pana sędziego, może o tym za chwilę. Miłosz uszczęśliwi nas. Nie ma bramki. Niesamowite, jeszcze nie koniec, jeszcze Kuba. To...
A tu wygrałem ostatnio z Krakowem cztery dwa na zakończenie trampkarza w tamtym roku.
O, też pięknie. Także no. Wspominamy z trenerem, że tutaj me, nasze sezony zawsze kończyły się z Cracovią i zazwyczaj były to mecze, jak nie waleczne, to zwycięskie. Trampkarz wspólnie trenowany cztery sześć przegrał, mimo że prowadziliśmy cztery do dwóch.
Ale oni wtedy awans zrobili.
No właśnie. Tutaj, tutaj cztery dwa też rok temu trener wspomina. No a tutaj, proszę Państwa, jeden do jednego z sytuacjami na kolejne bramki. Miłosz dzisiaj miał osiem sytuacji, tylko jeden gol. No i teraz no, troszkę żeśmy znowu mocno przycisnęli. Dobrze, teraz Michał podszedł wyżej. Piłkę przejął, ale <clears throat> Akim piłkę traci niestety. Dobrze jest Michał. Akim teraz. Akim. Akim, ależ fajnie chciał w uliczkę Miłosza. Oskar teraz, jakbyśmy coś z tym zrobili, szkoda. Brak, wiadomo.
Kuba poszedł tam.
Tam cała strona pusta.
Teraz zagranie do środka, nie ma tam nikogo. Kto to zablokuje? Uderzenie, oj, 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 oj! Wypluta ta piłka, Filip. Jest Kuba, rozegranie na trójkącie z Oskarem. Utrzymaliśmy piłkę, dobre zagranie do Akima przez Kubę i teraz mamy szansę. Zagraj to dokładnie, ale prosto w koszyczek bramkarza.
Ale po ziemi taką piłkę gra!
Dobrze, Piotrek teraz sobie przyjął piłkę. Piotrek teraz schodzi do środka. Płasko po ziemi, uderz to Miłosz! No musi to być bramka. Dobrze zagrał do Oskara. Teraz spróbujmy. Mamy ostatnio przewagę. O Jezus, Oskar, dobrze, żeśmy nie mieli z tym problemu. Teraz Miłosz, zrób to dla nas. Miłosz! Szansa broni bramkarz. Coś się dzieje w tym polu karnym.
Bramkarz! A to wygraliśmy.
I dwa do jednego, niestety. I to zawodnik, o którym Kuba mówił, że tam jest zawodnik za nim. Przemek teraz w takie wstrzelenie w pole karne. Licząc, że ktoś to przejmie. Miłosz, ojej, jakby się tą piłką obrócił. Radzi sobie z jednym, z drugim. Uderzenie płaskie po ziemi, niebezpiecznie. Kuba nie zareagował na tą piłkę. Piłka trafia w słupek. Wybita piłka i teraz Miłosz świeca. Dobrze, Oskar, Oski Boski nie daje sobie tak łatwo. Ale Kuba stwierdził, że poda do przeciwnika teraz. Dobrze, że jest Michał walczący.
Filip tracący.
I ten strzelający, a ten broniący i rzut rożny. Zagranie dochodzące, uderzenie. Dobrze, miło. Kuba wybija piłkę. Miłosz. Przemek. Miłosz. Miłosz. No i dobrze, zastawił się. Niebez... Niepotrzebny ten wślizg był. I koniec, proszę Państwa. Przegrywamy jeden do dwóch w ostatnim meczu. Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.